Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejsze, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Słowo Boże jest wieczne, a jego wyroki nieodwołalne. Każde słowo zapisane w tej księdze, w Biblii, musi się spełnić i spełni się na pewno. Bóg jest nieomylny, dlatego każde Jego dzieło jest doskonałe. Kiedy czytam Pismo Święte, niejednokrotnie doświadczam Jego nieomylności. Zachwycam się inteligencją Jego autora i odkrywam, że Słowo Boże jest nie tylko zapisem dawnej historii, ale opowiadaniem o moim własnym życiu. Często mam wrażenie, jakby Bóg napisał tę księgę wyłącznie dla mnie i o mnie. Biblia jest słowem osobiście zaadresowanym do mnie, a jednocześnie jest słowem uniwersalnym, skierowanym do każdego człowieka. Zawarte w niej zasady życia czynią życie człowieka szczęśliwym. Wielkości człowieka nie mierzy się zdolnościami, wykształceniem czy stanowiskiem zawodowym lub pozycją społeczną. Wielkość człowieka mierzy się jego wiernością Słowu Bożemu. Kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Uczmy się i uczmy innych wypełniać wolę Bożą, objawioną nam przez Jezusa Chrystusa i zapisaną na kartach Biblii. To jest podręcznik dzieci Bożych, uczniów Chrystusa. Bądźmy uczniami pilnymi, ponieważ stawka jest zbyt wysoka, abyśmy mogli sobie pozwolić na nieuważanie na lekcji. Nie chodzi przecież o zdanie jakiegoś egzaminu, ale o nasze zbawienie, o wieczne szczęście.